Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać skarby Horadrimów. Otworzymy 50 skrzyneczek, a to także oznacza, że w następnym odcinku będziemy przekuwać itemki i przypuszczalnie będziemy przekuwać sobie tą oto klatę. Resztę tak naprawdę giru, jeżeli chodzi o set esencji. Mam naprawdę bardzo fajne, że już można wbijać kaldezany. I co? Otwieramy, otwieramy. Zobaczymy, co ciekawego wypadnie. Powiem Wam, że ja już to mówiłem wielokrotnie, nie przypadam za robieniem przygody. Szczególnie na publiku, z tego powodu, że dużo osób nie odbiera z premią. To jest jedna sprawa, ale ostatnio nie wiem jak Wy to odbieracie, ostatnio jest plaga botów. Boty, to znaczy, nie muszę nikomu tłumaczyć, co to są boty, ale po prostu widać, że postać biega za wami, ale na szczęście gracze są w miarę ogarnięci i od razu wrzucają takiego bota z teamu. Albo są takie osoby, które po prostu stoją sobie w obozie i nic nie robią. Więc ogólnie jest problem. Jak się nie zbierze czterech znajomych, którzy są ogarnięci, w miarę szybko robią te skrzyneczki, no to można się namęczyć, namęczyć i to nie jest przyjemne, pomijając to, że to jest po prostu trudne. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co ciekawego powypada. Parę itemków oczywiście może być ciekawych z tych skrzyneczek Horadrimów, ale przede wszystkim chodzi nam wszystkim o surowce. Dużo, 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 dużo legend. Wow. No dobra. Zbieramy po kolei. To nie będzie za dużo.
Moja sakwa jest pełna.
No i co? I lecimy zidentyfikować. Siareczek mam dużo, mam ponad już 2000 siarek. Nie chciało mi się robić tej przygody. Już od dawna się z tym nosiłem. Nie, dziękuję. Budki. Budki dobre by były dla supporta. Ale tutaj nie robię supporta, więc nie dziękuję. Okay. Dla supporta mnicha oczywiście. Chociaż teraz kule zdrowia zostały nerfione, więc nie za bardzo.
Ale zawsze, zawsze jestem ciekaw, co może wypaść. Blokowane ataki leczą ciebie i twoich sojuszników, przywracają 21% zablokowanych wartości jako punkty życia krzyżowiec. No, gdyby był jakiś build na supporta krzyżowca, mogłoby być to ciekawe. Ale tak nie widziałem, żeby ktoś w mecie biegał na tym buildzie. Okay. Naprawdę, kurde, zrobiliby jakieś naprawdę fajne, fajne itemki, które by było tutaj, żeby opłacało się tutaj farmić. Człowiek by miał więcej motywacji, żeby się tym zająć. A tak to nie do końca, nie do końca. A szkoda, szkoda. No, zbieramy wszystko. Siarujemy. Siarujemy. Bierzemy pyłki. Identyfikujemy i lecimy dalej. Następnymi skarbami Horadrimów. Kiedyś to przynajmniej człowiek chciał wydropić jakieś fajne PKW. Pierścień królewskiej wspaniałości. A teraz tylko w kostce. O. Gdyby ten miał więcej skracania, to nawet powiem wam, że mógłbym go zostawić, bo czasami do buildów jest potrzebny taki, ale niekoniecznie. To jest też potrzebne do buildu. Dodatkowy DPS, tak? Ale niekoniecznie. <clears throat> Dobra. Chwila, chwila. To. Mamy wszystkie pierdoły. Bardzo dużo surowców wypada. Stawimy. Elegancko. I teraz jeszcze odbierzemy sobie odłameczki.
Jesteś gotów?
Bierzemy klaty.
Koniecznie przyjdź ponownie.
Ja bym się śmiał, gdyby mi wypadła tutaj klata esencji starożytna, taką jak potrzebuję.
Ale grat. Raz na wozie, raz pod wozem.
Nie uniosę nic więcej.
To by był brecht. Dobra. Niekoniecznie i niekoniecznie. Lecimy dalej. Pamiętam pierwszy raz, jak wprowadzali skrzynki Horadrimów skarby. To było dopiero niesamowita sprawa. Człowiek był taki podjarany tym, a teraz już niestety człowiek nie jest podjarany.
Niestety. A szkoda, szkoda. Można by lekko zmodyfikować, dodawać jakieś itki sensowne. Już by była dalej zabawa fajna.
Niosę zbyt wiele.
Niosę zbyt wiele, wydałem dość sporo. Okej. Okay. I dobra.
Nie uniosę nic więcej.
Mogę podnieść tego amuletu? Czemu? Mogę podnieść amulet. To jest? No dobra, okej.
Moja sakwa jest pełna.
Ciach. No. Niekoniecznie, niekoniecznie. <clears throat> Spodenki, budki. Też nie. Wrogie pociski niekiedy trafiają, przechodzą przez ciebie, nie czyniąc żadnej szkody. Niby przeżywajka. Naprawdę jest mało, mało itemków, które mogą być interesujące. Stracenie czasu słabe. Słabe. To też słabe. Jest mało itemków, które mogą być interesujące tak naprawdę.
Wszystko się może zdarzyć, ale gratka.
No.
Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
Niosę zbyt wiele.
Nic, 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 nic. Szkoda. Weźmy jeszcze do końca.
Odważna dusza.
Co?
Ale gratka.
Zaraz będę przekuwał.
Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
Nie uniosę nic więcej.
Będę przekuwał. Najpierw klaty, a potem ewentualnie coś innego, jeżeli bym wylosował taką, która mi się spodoba i będzie starożytna.
Fortuna sprzyja zuchwałym. Raz na wozie, raz pod wozem.
Nie stać mnie na to.
Więc surowców rzeczywiście, jeżeli komuś brakuje surowców, to zachęcam do robienia przygody. Bo naprawdę tych surowców można sporo, sporo otrzymać za tą zabawę. Dobra, tak jak widzicie, 50 i zaraz się biorę za robotę, za przekuwanie. Tu mam dwie klaty i co? Do zobaczenia za chwilę w nowym odcinku. Zalajkujcie ten i co? Powodzenia w przekuwaniu i życzę Wam dobrych łowów na przygodzie. Przede wszystkim w postaci dobrego teamu na publiku albo umawiajcie się ze znajomymi. To jest chyba o wiele, o wiele lepsze. Szybciej można zrobić i milej spędzić czas. To co? Piękne dzięki, papa i zapraszam do oglądania następnego odcinka, w którym będę przekuwał klaty esencji. To co? Hej, hej.